Znowu kolejny raz mam szczupaka w tym miejscu i to solidny <clears throat> metrówa. Co tam się dzieje? Chociaż niech się pokaże. Zdejmuje płotki, ustawił się i wczoraj go miałem, wieczorem chwilę łowię. A nie, to nie ten. Ten jest nieduży, z siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. To nie jest ta ryba w ogóle. Tego to może wyciągnę. Wczoraj to miał <clears throat> ponad metr. Ale tu jakby jeden nie trafił. Ten duży i... A ten trafił. No z pławikiem na zestaw na płotkę. Ja pierdziu. Jeździ po przystani. Robi co chce na tym zestawie. No dobrze, że to nie metr. <clears throat> Bo tamten wczorajszy to nie chce się poddać. Może ma z dziewięćdziesiąt.
A jak on jest zapięty, że jeszcze on siedzi? Już chyba z trzy minuty jest. To nie wiem. No wchodź teraz. Wejdziesz? Wejdziesz. Jesteś mój. Jak on jest zapięty. Ciekawe, że on siedzi. No ładna ryba. Ile ma? zero osiemdziesiąt pięć. Dobra, odhaczamy, wypuszczamy na razie. Jeszcze tylko pokażemy może. Pokażemy. O, zobaczcie. Spójrzcie sami. Haczyk. Taki mały haczyk. I nie, nie, nie zrobił nic, bo za wargę. No nietypowo. Dobra. Na razie.